Okej, jako że pod moimi filmami przewija się masa pytań odnośnie tego, jakiej jestem płci, dlaczego mówię o sobie formie żeńskiej, dlaczego mam taki głos i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to stwierdziłem, że w sumie nagram jeszcze materiał jeden, w którym jeszcze raz wyjaśnię, jak wygląda u mnie sytuacja. Co prawda wiem, że ten materiał prawdopodobnie w ogóle nie wpłynie na ilość komentarzy tego typu, jednakże też uznałem, że w sumie to jest dobry pomysł, by uaktualnić troszkę informacji, które podałem w swoich filmach sprzed pięciu miesięcy, w których to po raz pierwszy powiedziałem co i jak ze mną i opowiedziałem o sobie, ponieważ jednak troszkę od tego czasu się u mnie zmieniło i myślę, że warto zrobić po prostu o tym jeszcze jeden taki dodatkowy materiał, tak więc why not? To tak, rozwiewając wszelkie wątpliwości odnośnie mojej płci, jestem płci żeńskiej, czy jestem dziewczyną, kobietą, jednakże też taki mały szkopuł, powiedzmy, że jestem też osobą transseksualną, czyli po prostu w moim wypadku dziewczyną, która urodziła się w ciele chłopaka i która przez prawie dwadzieścia lat swojego życia musiała żyć i funkcjonować w społeczeństwie jako chłopak, eee, ponieważ no bałam się przyznać komukolwiek do tego, co czuję i bałam się po prostu, żeby być tak naprawdę sobą. Z tego też względu mój kanał został założony jeszcze przez poniekąd chłopaka, znaczy udawałem chłopaka na tych materiałach wcześniej, zaś dopiero niedawno stwierdziłam, że już po prostu nie mam siły tak dłużej żyć i zacząłem robić wszystko, by po prostu móc być sobą i tutaj też nikogo nie udawać, kogoś po prostu, kim nie jestem. Z tego też względu około pięć miesięcy temu wrzuciłem właśnie film na YouTube'a, w którym ujawniłem się, przyznałem do tego, kim jestem, co czuję i od tego też czasu po prostu nagrywam już jako ja, nie jako chłopak, którym nie jestem, tylko po prostu jako dziewczyna. No niestety tutaj dosyć problematyczny jest mój głos, który no niestety jest męski dosyć. Jednakże no tutaj niespecjalnie mogę co do niego poradzić, ponieważ no mogę go wyćwiczyć, ale po prostu wyćwiczenie go jest czasochłonne i pracochłonne, więc po prostu to trochę potrwa, zanim ja sobie zmienię głos taki, żeby jakoś mi ładnie brzmiał. Zaś nie chcę się bawić na przykład w jakieś modulatory głosu i tak dalej, ponieważ jednak chcę, by moje materiały były jak najbardziej naturalne, na luzie i tak dalej, tak więc po prostu nie chcę tutaj oszukiwać względem swojego głosu i udawać, że mam no inny niż mam, bo no jednak mam po prostu taki i tutaj nie ma co nikogo okłamywać, że brzmię po prostu źle obecnie. Ogółem nie będę się w tym materiale specjalnie rozwodziła na temat samego transseksualizmu, ponieważ było o tym też cały osobny materiał, w którym też odpowiadałem na wasze pytania odnośnie no, transseksualizmu. Jeśli jesteście zainteresowani, to tutaj w prawym górnym rogu powinna wam się pojawić karta z odnośnikiem do tamtego filmu. Możecie się z nim zapoznać. Jeśli macie jakieś pytania, które w tamtym filmie nie padły i nie było na nie odpowiedzi, no to możecie je zadać, wtedy może nagram po prostu drugi materiał z odpowiedziami na pytania odnośnie transseksualizmu. Tylko też po prostu poczekajcie do końca tego materiału, ponieważ tutaj też przedstawię jeszcze parę informacji o sobie, które, na które może właśnie macie pytania i to tak, myślę, że taką dosyć ważną kwestią jest to, jak ja w ogóle obecnie funkcjonuję w społeczeństwie, no bo okej, dla, dla znajomych na YouTubie, ogólnie w internecie jestem po prostu dziewczyną, funkcjonuję jako dziewczyna i tutaj nie ma problemu, że tak powiem, jednakże jak po prostu sobie obecnie radzę w społeczeństwie, no to cóż, tutaj też dążę do tego oczywiście, by być po prostu sobą i nikogo nie udawać. Od ponad dwóch miesięcy jestem już na terapii hormonalnej, przyjmuję po prostu żeńskie hormony, więc stopniowo się poprawia tutaj mój wygląd, wyglądam e, coraz lepiej powiedzmy, co prawda powoli, ale zawsze. E, co prawda tutaj też nie mam za bardzo wsparcia ze strony rodziny, którym, które nie bardzo powiedzmy to akceptuje. E, roz, nie rozumie chyba w ogóle, więc e, no tutaj e, po prostu troszkę muszę sobie sama radzić, no ale jakoś sobie daję radę, przynajmniej na razie, tak więc powoli jest lepiej pod tym względem też i powoli się coraz lepiej czuję sama ze sobą z tego względu. Okej, ogólnie też pomyślałem, że jako, że na polskim YouTubie właściwie nie ma żadnego kanału prowadzonego przez transseksualistkę, która by opowiadała o tym, jak jakie zmiany u niej zachodzą i tak dalej, to stwierdziłem, że w sumie tutaj też w tym filmie mogę się z wami podzielić właśnie zmianami, jakie zaszły u mnie na dwóch miesiącach terapii hormonalnej, ponieważ no właśnie wiem, że pewnie sporo dziewczyn szuka informacji na ten temat, na polskim YouTubie tego nie ma w ogóle. Znaczy są kanały oczywiście transseksualistów, czyli tutaj chłopaków w ciałach dziewczyn, jednakże u nich zmiany zachodzą kompletnie inaczej, znaczy są przeciwne po prostu, u nich też terapia wygląda trochę inaczej, tak więc po prostu to są zupełnie inne informacje niż dla dziewczyn. Tak więc stwierdziłam, że w sumie tutaj podzielę się po prostu tym, jak to u mnie wygląda, bo czegoś takiego na polskim YouTube jeszcze nie ma i też myślę, że po prostu warto, bo <laughs> też sama, sama szukałem kiedyś informacji i tak z znalezieniem czegokolwiek było trudno. Tak więc ogólnie, jeśli ktoś by nie chciał teraz słuchać, jak działają żeńskie hormony na męski organizm i jak go zmieniają, to polecam tutaj przeskoczyć już do końca filmu, gdzie o jeszcze paru rzeczach powiem. Zaś teraz po prostu będę opowiadała przez parę minut o swoich zmianach, o tym, co się u mnie zmieniło przez te dwa miesiące pod względem i cielesnym, i psychicznym. Tak więc no. Jeśli ktoś nie chce tego słuchać, to zapraszam na koniec filmu już. Okej, ogólnie jestem już ponad dwa miesiące właśnie na terapii hormonalnej, dokładnie dwa miesiące i bodajże osiem dni, tak więc już całkiem długo przyjmuję powiedzmy tutaj hormony żeńskie. Biorę oczywiście żeńskie hormony, do tego blokery testosteronu.
Dzięki czemu zatrzymały mi się jeszcze zachodzące, powiedzmy, zmiany, jeśli chodzi o cechy męskie, a zaczęły mi się, powiedzmy, pojawiać cechy żeńskie. Znacznie mi się ogólnie też w tym czasie zdążyła już choćby twarz poprawić, ponieważ poprawiła mi się cera, wygładziły mi się trochę rysy twarzy, znaczy złagodniły, zmieniły trochę. Co prawda minimalnie, tak bardzo wielkiej różnicy nie ma, jednakże no nawet dla mnie jest to widoczne i po prostu <laughs> się cieszę z tego, ponieważ coraz bardziej widzę po prostu dziewczynę w lustrze. Dodatkowo też z innych takich zmian, no po prostu wyłącznie fizycznych, to choćby zmieniło mi się troszkę owłosienie na ciele, głównie tutaj na nogach, po prostu przerzedziło się i jest mniejsze i ogólnie wolniej odrasta. Też powoli znika mi zarost, który też niestety już miałem, to tutaj powoli on zaczyna znikać, co prawda on dalej rośnie, ale jest znacznie mniejszy i mniej widoczny i też wolniej rośnie, tak więc tutaj też mnie to ogólnie cieszy w tym momencie, ponieważ nienawidziałem tego, zaś teraz powoli jest pod tym względem lepiej. Dodatkowo też choćby zaczęły mi oczywiście no piersi po prostu rosnąć, ponieważ teraz w sumie przechodzę taki drugi okres dojrzewania w swoim życiu. Tym razem po prostu kobiecy, wcześniej <laughs> miałem dojrzewanie męskie, które było w sumie do mnie, dla mnie dosyć dobijające, teraz jest po prostu żeńskie dojrzewanie, znaczy no niepełne oczywiście, ale zawsze w pewien sposób tak, więc troszkę rozbawiona tym jestem. Zaczęły mi rosnąć piersi, ogólnie przez pierwsze dwa tygodnie jakoś od zaczęcia terapii miałam dosyć częste tutaj bóle, znaczy to nie było żaden silny ból, ale po prostu takie irytujące tutaj ból w klatce piersiowej. Potem to przeszło. Zaczęły mi już tutaj się po prostu rozwijać piersi. Nie są co prawda obecnie dosyć wielkie, ponieważ no to jest sam dopiero początek terapii, jednakże przyznaję, że i tak się pojawiły szybciej niż sądziłam, że będą. W sumie można mniej więcej zobaczyć, jak to u mnie wygląda. I głupio się czuję mówiąc o tym w sumie. <laughs> To chyba dobrze, nie? Nie wiem. W sumie tak pomyślałem, że tak naprawdę nie bardzo widać, jak tutaj moje piersi wyglądają, ponieważ mam czarną koszulkę, na której kompletnie nic nie widać. Jakiś tam zarys jest, więc w sumie się cieszę z tego. <laughs> I jak mówiłem, trochę mnie to bawi nawet. Nie wiem czemu, mam dziwne po prostu poczucie humoru i charakter w ogóle. A, a właśnie, odnośnie charakteru, ponieważ ogólnie czytałam, że hormony żeńskie powodują zmiany charakteru, większą płaczliwość, coś tam, coś tam, w ogóle jakieś zmiany emocjonalne i masa tego, jakieś dziwne rzeczy się dzieją, jednakże właśnie u mnie tak śmiesznie, ponieważ w sumie kompletnie nic nie stało. E, ogólnie zmian jako tako w charakterze siebie nie zauważyłam, w zachowaniu też niespecjalnie. Jak zapytałem znajomych, to też oni też nic nie zauważyli. Ogólnie tak z Zmian, które takie zaszły u mnie, jeśli chodzi o charakter, to tylko stałem się pewniejsza siebie i bardziej otwarta, ale to raczej sądzę, że to po prostu jest związane z tym, że w końcu zaczynam być sobą, nikogo nie udaję, a nie z tym, że biorę hormony. Tak więc zmian jako tako od hormonów nie ma. Słyszałem też, że często dziewczyny stają się bardzo płaczliwe na początku terapii hormonalnej. U mnie też już takie nie było, bo ja po prostu nie umiem płakać. Tak więc wiecie, taka większa płaczliwość od zera to dalej zero, <laughs> powiedzmy. Yy, więc akurat to u mnie nie nastąpiło. No i właściwie tyle. Okej, właściwie jeszcze mogę powiedzieć o takich zmianach, powiedzmy o podłożu typowo psychicznym. Tutaj nie mówię o charakterze, o zachowaniu czy tak dalej, tylko po prostu o tym, jak ja się czuję pod względem psychicznym, bo tutaj akurat się sporo zmieniło, ponieważ no tuż przed zaczęciem terapii byłam dosyć bardzo złym stanie psychicznym, już po prostu nie wytrzymywałam ze sobą. Zaś od czasu zaczęcia terapii hormonalnej jest pod tym względem znacznie lepiej, znacznie lepiej się czuję. Tutaj już nie czuję takiego kompletnego odrzucenia do siebie, <laughs> głównie ze względu na te też zmiany fizyczne, które zachodzą u mnie. Zmniejszyło mi się libido, <laughs> między innymi, jeszcze tak dodatkowo powiem, w sumie nie wiem po co. No i ogólnie w każdym razie jest znacznie lepiej i też mnie to cieszy. No dobra, w każdym razie już nie bardzo wiem, co mogę w sumie jeszcze powiedzieć o zmianach. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tego, to w sumie moglibyście zapytać, oczywiście też w komentarzach, to wtedy postaram się odpowiedzieć. Póki co tyle, nie wiem, prawdopodobnie co jakiś czas będę wrzucała właśnie taki update odnośnie zmian, jakie zachodzą na hormonach, ponieważ one będą, będzie ich coraz więcej, będą coraz bardziej widoczne. Tak więc myślę, że będzie warto co jakiś czas wrzucać taki materiał. No a poza tym, tak już teraz skończąc materiał, to cóż, jeśli macie jakieś pytania, to po raz trzeci to mówię, to po prostu piszcie w komentarzach, ja wtedy postaram się odpowiedzieć, czy to po prostu odpowiadając na komentarz, czy to po prostu zrobię jakiś film dodatkowo o tym, zależnie od ilości pytań. Dodatkowo zaś, tak w sumie już bardziej jeśli chodzi o funkcjonowanie kanału, to jako, że obecnie tak troszkę zajmuję się sporą ilością rzeczy naraz, to zostały filmy zmniejszone do właściwie jednego dziennie. Znaczy jeśli chodzi o Zagrajmy. Dzisiaj zacznie się nowa seria, ponieważ został zakończony Medieval Kingdoms, tak więc zacznę w jego miejsce nową serię dzisiaj, żeby była jakaś różnorodność. Oprócz tego jest oczywiście też Wojna na Północy. Dodatkowo też postanowiłem założyć Patronite'a, Znaczy, w sumie Patronite mój został założony już jakiś czas temu, dokładnie wakacje, tylko że wakacje to było tak, że siedziałem sobie z Remixem i, <laughs> i dla jak powiedziałam, że ej, dawaj zakładaj Patronite'a, a potem Remix do mnie, ej słuchaj, a co z tym Patronite'em? <laughs> I został wtedy założony Patronite i on sobie tak wisiał i tak w sumie uznałem, że warto o nim przypomnieć, tak więc no, po prostu teraz w opisie filmu znajdziecie też link do mojego Patronite'a, bo stwierdziłam, że no w sumie mogę założyć coś takiego, bo jednak jeśli ktoś by chciał mnie jakkolwiek może wesprzeć, choć nie wiem, czy ktoś się znajdzie <laughs> jeszcze. W każdym razie to by mi się to w sumie przydało, bo jak mówię, troszkę mam kiepską sytuację przez to, że muszę sobie sama radzić obecnie. Rodzina pomagać specjalnie nie chce, więc uznałem, że w sumie mogę coś takiego założyć sobie. Też mnie znajoma trochę namówiła. W każdym razie tyle chyba w tym materiale. I tak w sumie, jako że mnie bardzo interesuje, kto wytrzymuje całe moje gadanie, to nie wiem, możecie um, możecie napisać w komentarzu Witch Hunter, jeśli dotarliście do tego, do tego momentu i obejrzeliście za, cały film po prostu. <laughs> Tak, jakby ktoś był ciekawy, czemu Witch Hunter, to dlatego, że mam książkę taką do przeczytania. Muszę e, jakoś na dniach zamierzam zacząć ją sobie czytać, tylko że po prostu chwilowo zajmuję się innymi rzeczami, troszkę nie mam czasu. No ale jeśli dotarliście do tego momentu, to Witch Hunter napiszcie w komentarzach, bo, bo po prostu jestem ciekawa, kto wytrzymuje moje gadanie ciągłe. No dobra, w tym jest na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Do zobaczenia, cześć!